Dobra, nie, nie, nie chuja, nie będę nagrywać tego w okularach. Przejdziemy od razu do rzeczy. Jak znaleźć ten powód, czemu robić to, co robimy, jak znaleźć ten swój sens życia i tak dalej. Bardzo dużo youtuberów do tego podchodziło, dużo osób próbuje to jakoś wyjaśnić na swój sposób. Hamza próbował to pomówić jako purpose, higher purpose. E, Sens, coś, co jest większe od ciebie. Gówno. Ehm, absolutnie kurwa nie. Nie kupuję tego za cholerę, znajdywania tego swojego higher purpose i w ogóle szukanie, doszukiwanie się jakoś nie wiadomo w duszy głęboko jak... Im prościej, czasem znaczy lepiej, o wiele lepiej. Jak najłatwiej jest czasem niektóre rzeczy rozmyśl- wykminić, po prostu prosto. Nie trzeba, nie zawsze trzeba kombinować. I przejdziemy teraz do tego. Dam to na przykładzie mojego dobrego ziomka. Jak przejść po prostu do ćwiczenia codziennie, bo nie zawsze to jest takie proste. Znajdź sobie kurwa po prostu łatwy powód. Słuchaj, jest mnóstwo takich statusmenów. Na przykład weźmy Jetstream Sam z Metal Gear Rising. Ja akurat bardzo dużo w to grałem. Sam spędziłem praktycznie przed kompem dwadzieścia lat. Więc teraz jak w zasadzie to przełożyć na prawdziwe życie? Bo chcę być jak on. Chcę być kurwa taki dojebany, chcę być taki silniejszy od cyborgów i w ogóle. Już masz powód. Tylko teraz to trzeba rozłożyć troszeczkę na mniejsze części. Ponownie, prosto, bez kombinowania. Ta postać akurat walczy mieczem. Ma też zajebisty, zajebisty jest też sztuki walki. Oraz też ma dobrze zbudowane ciało. Dobra, rozbijmy to na, na części pierwsze. Dobrze zbudowane ciało. Żeby mieć dobrze zbudowane ciało, takie, które jest praktyczne, silne i wygląda całkiem estetycznie, musiałbym zacząć ćwiczyć. Co jest najlepsze na hipertrofię? Siłownia. Co jest najlepsze na, takie na taką praktyczną siłę? Kalistenika. Dobra, to teraz można to połączyć pół na pół. Zacznijmy od piętnastu minut dziennie, nawet co drugi dzień. I idziemy na siłownię i po prostu robimy parę, parę prostych ćwiczeń, nie? Nawet taki po prostu curl, jakieś tam, jakieś tam pusze, klata. Lecimy najprościej jak się da, linią najmniejszego oporu, żeby po prostu przećwiczyć i wyrobić sobie taki codzienny, codzienny tryb, że to robisz, bo wiesz, że takie małe kroczki codziennie będą cię wzmacniać twoje ciało. Teraz chcę zacząć walczyć mieczem i sztukę walki. No to kurwa z czasem, jak zaczniesz ćwiczyć, twoje ciało zacznie mieć coraz większe możliwości, to sobie dokładasz ten sztuki walki. Kurde, co ci, co ci jara? Boks? Dobra, pójdę na boks trzy razy w tygodniu, albo nawet dwa razy w tygodniu, czy nawet raz w tygodniu, grunt, żeby chodzić, zacząć coś i wtedy nie dość, że zdobędziesz trochę, wie, trochę wiedzy, będziesz wiedział jak, będziesz wiedział, będziesz czuł się pewniejszy i zaczniesz iść w tym cholernym kierunku. I tu znajduje się twój cel. Czemu to, co robisz, ma jaki to ma sens. I zapisz, kurwa, ten cel. Nieważne, jakby nie był głupi, nawet jeżeli chcesz po prostu wyglądać jak Yujiro Hanma z Bakiego, no to to już jest jakiś cel.
Masz teraz swojego role modela. Naklej sobie, kurwa, e, po prostu plakat z tą postacią, albo nawet zwykły, wydrukowany obrazek na ścianę i teraz już wiesz, co i po co to robisz. I teraz wiesz, czemu chodzisz codziennie na siłownię, co drugi dzień chodzisz na boks. I nawet jak ci się nie będzie chciało, no to sobie pomyśl, czy Yujiro, czy Jetstream sami sobie odpuścili. Strzeliłem właśnie gumką w ścianę. Absolutnie nie. No właśnie. No i kurwa robisz. I to jest twój purpose. Masz już cel. Masz już cel w tym, co robisz. I znajdywanie celu we wszystkim. Dałem to akurat na przykładzie siłowni, no bo to jest najciężej zacząć często. A to jest jedna z pierwszych rzeczy, którą można zrobić. Tak samo możesz przejść do medytacji, tak samo możesz przejść do dziennika i tak dalej. Zastanówcie się, co robicie, bo to naprawdę nie, nie musi być takie trudne.